Dzień dobry, moi kochani, widzimy się pod kocykiem. Oh, zmęczona jestem, nic nie robieniem, tak na dobrą sprawę. Zaczęliśmy już miesiąc marzec, za dosłownie sześć dni yy, wyjeżdżam. Yy, praca stoi w miejscu, no po prostu jest makabra. Ja dzisiaj lepiej już się czuję, muszę powiedzieć. W sensie lepiej na, na takiej zasadzie, że może minimalnie mniej zmęczona, dobrze spałam. Chociaż obudziłam się w nocy o drugiej i w mojej głowie było mister Sandman. Dosłownie chyba z pół godziny grała mi cały czas ta sama melodyjka, ale wracając. Sytuacja w N F Z się nie zmieniła, rehabilitacja jest dalej zawieszona. Różne osoby dostają wypowiedzenia kontraktów przez, w sensie zakłady opieki zdrowotnej wypowiadają im kontrakty, nie mają pracy. U mnie się pojawiło świate-, światełko na końcu tunelu. Zobaczymy, jak będzie z pracą. Dzisiaj się dowiem. Może coś tam się uda. Może mnie zatrudni poradnia. I, i wtedy już odmulę, nie będę siedziała w domu i tak dalej, wiadomo. Człowiek będzie szczęśliwszy. A na razie szczęśliwie przed, przed tą całą pracą, przed wszystkim. <coughs> Będzie szykowanie do wyjazdu. Jadę aż na cztery dni całe, w sensie teoretycznie no powiedzmy pięć, ale ta jeden to jest noc, więc cztery dni zwiedzanka. Będę w Wenecji, w Mediolanie, w Bergamo, w różnych takich małych miejscowościach. Pojadę nad jeziorko i jeszcze w jedno miejsce, jak się uda, jak czasu starczy i jak siły starczy i jak paliwa starczy. Mm. A tak to kurczę, no nawet filmików nie chcę się robić, bo nic więcej się u mnie nie dzieje. Spanie, siedzenie, brak pracy, bezrobotna lambadziara, yy, jedzenie i, i tyle. Nuda, po prostu nuda. Jak Tamagotchi. Pić, jeść, spać. Przeżyć dzień i koniec. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Jak macie jakieś plany podróżowe na ten, <coughs> przepraszam, rok, to piszcie w komentarzach. Ja mam nadzieję, że już w kolejnym filmiku podzielę się z Wami dobrą informacją, że mam pracę i że moje życie właśnie nabrało kolorów. Także trzymajcie się ciepło, pa!